Mamy haki już pozakładane, słuchajcie, robimy taką wstępną weryfikację, czyli mamy długość tutaj okapu 11 metrów, przykładamy sobie dwie rynny czwórki, bo nasz punkt najniższy to jest punkt na środku budynku. Celem docięcia rynny, bo mamy czwórki rynny, a mamy 11 metrów, czyli siłą rzeczy musimy metr odciąć, ale mamy tutaj z poprzedniej budowy jeszcze kawałek rynny i chcemy ją wykorzystać, czyli mamy jedną czwóreczkę tu założoną, drugą na końcu, wypuszczone prawidłowo i system orynnowania sobie teraz przymierzymy, bo my staramy się zakładać tą rynnę jakby też z zakładem i ze spadkiem, tak? Czyli robimy powiedzmy sobie spadek do punktu najniższego. Czyli mamy do odcięcia tutaj, Kamil, ile centymetrów? 3 centymetry. Zaznaczamy rynnę właśnie teraz. 3 centymetry mamy do odcięcia. Ale też jeszcze chciałem przypomnieć o jednej rzeczy. Panowie, rynnę do góry. Pamiętacie o naszych kodach QR. Rynna jest bardzo dobrze zabezpieczona, się nie rysuje. Kody QR, ściągajcie aplikację. Ta aplikacja ma o tyle fajnie, że możecie sobie zobaczyć dokładną instrukcję montażu systemu orynnowania. Też ona zawiera instrukcję montażu ukrytego. No i przede wszystkim jakby etap robienia, powiedzmy, tego tutaj orynnowania, czyli po kolei jak haki, jak rynnę montować, jak denka, sztucer, czyli jest to jakby dla Was troszeczkę pomocne. Ściągamy aplikację kodu QR i montujemy prawidłowo rynnę. Przystępujemy teraz do docinania rynny. Zrobimy cięcie dzisiaj inne, bo wiem, że dużo ludzi tak robi, ale pokażemy, jakie też jest dobre rozwiązanie, żeby po prostu uniknąć pewnych potem tematów związanych jakby z korozją, a nie odpowiednim cięciem systemu rynnowania. Jeżeli chodzi o docinanie tego orynnowania, jeżeli mamy cięcie rynny na środku, to mamy jakiś tam taki problem troszeczkę, żeby uciąć tą rynnę, a żeby jakby zostawić kształt prawidłowy tej rynny. Tą końcówkę to byśmy mogli swobodnie nożyczkami sobie prawymi obciąć do końca, rozumiesz, i mamy wszystko ok. Ale w przypadku docinania, powiedzmy, z samego systemu rynnowania, można obciąć rynnę szlifierką kątową, ale pod warunkiem, że tniemy to 2 cm dalej, bo potem te 2 cm dalej odcinamy ręcznie nożycami. Erek, trzymaj tam.
Ok. Mamy rynnę uciętą szlifierką, ale tak jak powiedziałem, zrobiliśmy tak zwany zapas. Jak widzicie, ten punkt został przegrzany. I teraz, żeby ta rynna, tamto traktujemy jako odpad, żeby ta rynna była ok, to ten spiek minimum 2 cm sobie dalej zaznaczyliśmy, czyli linię cięcia, po to, żeby właśnie odciąć to, co tak naprawdę zostało uszkodzone przez nasze cięcie. Jest to, jakby powiedziałem, dopuszczane, ale pod warunkiem, że zrobimy właśnie coś takiego. Czyli jedziemy jakby, o, w tym kierunku. Dobra, ok, mamy rynnę obciętą, proszę bardzo. Następny etap to jest ten etap bardzo ważny, jeżeli chodzi o sam wylot rynny, czyli znaczymy sobie wylot od sztucerka, czyli tradycyjnie tak jak wszyscy robimy. No i teraz musimy przystąpić jakby do wycięcia prawidłowo otworu. I potem mamy punkt wyznaczony, nożyczki. No, najgorzej zacząć, potem jak już idzie. Robimy sobie od linii zarysowanej taki słaby centymetr po prostu odsunięcia, po to, żeby właśnie ten centymetr potem zagiąć do środka tego właśnie wylotu naszego, czyli to jest po to, żeby nam się ta woda urywała, tak? Nigdy nie zostawiamy otworu wyciętego, czy to jest system okrągły, czy to jest system rynny kwadratowej na płasko, czyli robimy otwór i go zostawiamy. Zawsze musimy jeszcze zrobić tak zwany kapinos celem, żeby woda się na pewno urywała. Zdarzały się przypadki, że gdzieś tam mieliśmy jakąś taką sytuację, że gdzieś oglądaliśmy system orynnowania, gdzie klient zgłaszał jakby przeciekanie wody przed wylotem. No okazało się, że osoba, która jakby wykonała otwór, nie zrobiła tego zagięcia i woda się z powrotem zawijała przed sztucerek. My dla pewności jeszcze wklejamy sobie te sztucerki, ale to taka przestroga i pamięć przede wszystkim, żebyście o tym też pamiętali. O, i teraz robimy tak zwane urwanie wody w koło, po kolei, raz przy razie się bawimy, żeby to po prostu wyglądało i spełniało swoją funkcję.
O. Wiadomo, że jesteśmy przyzwyczajeni do robienia otworów okrągłych, bo się łatwo robi. Tutaj mamy no, rury kwadratowe. Trend teraz jest rynien kwadratowych, wyloty rury kwadratowe, czyli mamy wylot kwadratowy. No i musimy jakby ten otwór dostosować do tego wylotu kwadratowego, tak? Czyli kolega Kamil tutaj zrobił otwór. No i teraz musi go po prostu tylko dopieścić ładnie. Super. Tak. Czyli po włożeniu w nasz sztucer będziemy mieli pewność, że to ładnie nam tam wszędzie woda się skrapla. I teraz rzecz najważniejsza. Będziemy montować też tą rynnę jakby od środka, czyli dlatego, że my robimy tą rynnę na zakład, bo można robić na zakład, a można też zrobić odsunięcie, czyli delatację zrobić rynnie tam powiedzmy 4-5 mm. Zakładamy ją od środka, dlatego że po wpięciu tej środkowej rynny dopiero w nią wpinamy jakby rynny następne, tak? Ok. Myślę, że Kamil 3+ może być. Ściągamy folię zabezpieczającą. O. Jeżeli są jakieś jeszcze zarysowania, mamy tak zwaną farbę zaprawkową. Eryk, nacięcie można zawsze jeszcze troszeczkę dopieścić. O, folia bardzo dobrze schodzi. Także jak widzicie, dobra. To jest taka kosmetyka zawsze, to zawsze jakby zapobiega troszeczkę. No tu wiadomo też docinamy, ale tak jak powiedziałem, zobaczcie. Powiem, dlaczego mówię o tym cięciu też, bo na szkoleniach dużo ludzi mówi, że docina to szlifierką kątową, albo też się ludzie pytają. Ja stwierdziłem, że ten temat też trzeba poruszyć. Tak jak powiedziałem, nie będzie błędem docięcie powiedzmy tego szlifierką kątową z cienką tarczą. Są szlifierki, które mają jeszcze tak zwane spowalniacze prędkości cięcia, ale rzecz najważniejsza, żeby do naszego danego wymiaru zawsze dodawać sobie ten wymiar, minimum te 2 cm, żeby potem obciąć. I wtedy tutaj po obcięciu ręcznymi nożyczkami, zobaczcie, na pewno nie będzie degradacji powłoki, która została jakby przegrzana przy etapie cięcia. Z tego co wiem, na dzisiejszy to 80% rynku tak robi, także po mojej jakby takim wywiadzie, po szkoleniach, jeżdżąc na te szkolenia w różne rejony Polski, większość ludzi tak robi. Najważniejsze, żeby po prostu zrobić to tak, żeby potem już nie wracać do tematu. Ok, czyli mamy środkową rynnę przygotowaną, wpinamy ją.
Mamy tam później zaznaczone tu, żeby się nie przesuwać? No jest, bardzo dobrze. Dobra. Sprawdzamy tu haki przód. Jest ok? Jest ok, dobra. Super. No jest ok, ustawione. Zaginamy sobie. Fajnie. W instrukcji mamy też pokazane, że dodatkowo jakby robimy zabezpieczenie uszczelnienia, tak? Czyli o, chociaż coś takiego spowoduje dodatkowe jakby doszczelnienie sztucerka o, naszego, czyli dochodzi zagięcie. O, nożyczki jeszcze panowie, podajcie. I rzecz bardzo ważna tutaj jeszcze, prawe, lewe nożyczki. Rzecz bardzo ważna, na którą ja zwracam też uwagę, słuchajcie, przycinajcie tutaj w tym miejscu sobie, o, wylot. Robię to tylko po to, że te delikatne podcięcie spowoduje, że ten sztucer, zobaczcie, jak ktoś będzie już demontował rurę przy elewacji, czy zakładał przy elewacji, to nie spowoduje przesuwania, tak? Możemy, wiadomo, tu zawsze dogiąć wszystko, ale to delikatne nacięcie. Tak samo delatację. Jeżeli mamy rynnę 4-metrową, to możemy zrobić to samo sobie, powiedzmy tutaj, czyli naciąć tak zwany hak i na 4 metrach środkowy etap rynny zrobić sobie tak zwany punkt stały, czyli tutaj już z 4 metrów skracamy delatację do 2 metrów. To też jest bardzo ważne, na tym na szkoleniach o tym też mówiłem.